Cześć wszystkim, z tej strony Bartas z kanału BartasZone. Witam Was w moim pierwszym odcinku. Będzie to mój debiut, więc liczę na feedback z Waszej strony, jeżeli to do kogoś dojdzie. Chciałem Wam przedstawić grę o nazwie Card, tak jak się pisze, Card. Jest to gra <clears throat> karciana z czasów II wojny światowej. Mi osobiście wpadła do gustu. Co prawda nie mogę ciągle wyjść z tego 20 poziomu, z tej rangi kadeta, bo raz wchodzę, raz wychodzę. No, najwyższą rangę, jaką miałem, to była ranga 18. Ale niestety mam wrażenie, że ludzie grają tymi samymi buildami w tej grze. A więc tak, zanim zaczniemy, to tutaj macie podgląd rang, które są, nawet dni, które są w tym sezonie, pozostałe do końca. No i tutaj są te nagrody na koniec sezonu. Wiadomo, kurczę, chciałbym dostać się wyżej. No miałem kaprala najwyżej, więc było w porządku. No, wiadomo, mogłoby być trochę wyżej. Ale ja jestem bardzo ciekawy, jak grają tacy właśnie z marszałkiem polnym. Bardzo mnie to ciekawi, jakie oni stosują buildy. Ja osobiście nie stosuję żadnych buildów z internetu czy cokolwiek. Wolę sobie sam wszystko zbudować z pozyskanych kart. Oczywiście taki fajny rewers udało mi się też zdobyć podczas eventu. Podczas to było 1 listopada, 11 listopada, jakoś tak, podczas Święta Niepodległości zdobyłem ten rewers. Gram oczywiście Polską i Wielką Brytanią. Staram się zrobić cokolwiek, żeby moja defensywna gra przerodziła się w grę agresywną. Próbuję wykorzystać wszystkie moje karty strażnicze i wspierać to innymi kartami. Także występują różnego rodzaju karty typu właśnie straż, czyli wszystkie jednostki właśnie muszą skupić się na biciu jakby tej jednostki najpierw, żeby odblokować taką drugą, która nie ma tej straży. Natomiast tutaj macie coś takiego jak zasłona dymna. Ta zasłona dymna powoduje to, że jeżeli wystawicie tą kartę, to ona automatycznie w momencie, gdy zaatakuje, traci tą zasłonę dymną i może być atakowana. Nawet tutaj jak macie napisane. Plus wywiad 3, czyli tak jak jest, wszystko jest ładnie opisane. Zagranie karty z wywiadem odkryje x kart z ręki przeciwnika. Czyli to jest tak naprawdę losowe. Nie wiem dokładnie, ile to odkrywa. Natomiast wiem, że raz mi się trafiły 2, 3, przeróżne. Są także karty rozkaz. No ale co by tutaj dużo wam mówić. Są przeróżne karty, naprawdę można przeróżne buildy stosować. Ja na razie mam jeden zastosowany taki swój, który dopracowuję. No i na razie nie mogę wyjść z tego.
brązu, że tak powiem. Ale zaczynamy grę od rankingowej. Tutaj nie ma co się nawet zastanawiać. Zlokalizowało nam wroga i zaczynamy. Widzę, że ma inny stół. Mój przeciwnik. Dobra, karty jakie wybierzemy. Już mamy dwóch strażników. Odrzucimy na ten moment Spitfire'a. Chociaż nie, Spitfire'a zostawimy. Odrzucimy tą kartę na razie. I tak zostawimy. Szybka odpowiedź. To nam dobrało do linii wsparcia. No to będą kolejni strażnicy, więc tak jak mówiłem, gram pod strażników. Mam ich sporo, a więc nie wiem, czy nawet nie za dużo, ale to lepiej mieć więcej niż wcale. Przeciwnik ma co prawda taki sam poziom jak ja, chociaż mówię, czasami mam wrażenie, że ci ludzie grają na wyższych poziomach. O i dwa. Chociaż tu mi zadał tylko te dwa punkty, to nie jest dużo. Nadal mogę go uderzyć, tak zrobię. I to wszystko. Czekamy dalej. No dopiero zaczynam z YouTube'em. Sporadycznie, hobbystycznie. Zaplanowałem sobie, żeby nagrywać i może chociaż coś uda mi się wam przekazać. O właśnie, i pod tą kartę głównie chcę grać. Mianowicie dostaję 1+1, gdy rozmieszczę ją właśnie lub dodam jednostkę ze strażą, czyli miałbym już strażników. W sumie trochę błąd zrobiłem, mogłem najpierw dać strażników, bo teraz jest on narażony na ataki. Chociaż widzę, że przeciwnik same dobory kart ma. No i taki myk sobie zrobimy na sam początek. Myślę, że zaraz przejdziemy na front tą jednostką, dodamy sobie jeszcze. Oj, chociaż tutaj plany się troszeczkę zmieniły. Musiałbym jak najszybciej go wybić, bo będzie im dodawało 1+1 za każdym razem. Najgorsze jest to, że nie mam jak prawdopodobnie go wybić. Mogę go przesunąć na razie na front. Przyszpilimy tą jednostkę, żeby nie dodawała im tych punktów. Myślę nad tym strażnikiem i kończymy turę. Nie wiem, czy to się uda, chociaż nie, no dostał, a nie powinien. Tak mi się wydaje, bo go przyszpiliłem. Chociaż, no, pomyliłem przyszpilenie z uciszeniem, bo jest w tej grze takie coś jak uciszenie, które całkowicie ucisza kartę. Tutaj widzę strasznie fokusuje tą kartę 22 Pułku Piechoty Morskiej i właśnie mi go wybił, niestety. No tutaj, kurczę, widzę, że będzie fokusował, ale nie ma kart. Za to ja mam, on nie ma. Widzę, że będzie fokusował właśnie plus jedyneczki, plus dwójeczki. Będzie próbował. No muszę zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby nie dopuścić do tego, <clears throat> że podbuduję swoją armię na tyle mocno, że pożałuję tego. I kolejny ten czołg wystawił. Ale właśnie to jest taki myk, że czym bardziej będzie przesuwał do przodu te karty, tym więcej ja będę dostawał, że tak powiem, punktów <clears throat> poprzez tą kartę polską. Dobra, możemy w zasadzie pojechać. Myślę, że zniszczymy mu tą kartę, no bo jednak ona strasznie dużo daje przeciwnikowi. Brytyjskim plus 2 do obrony mogę zapewnić. Karty zostawimy. Sztab na razie też możemy zostawić. Myślę, że dobierzemy dwie karty i zakończymy turę. Chociaż może nie, poczekajcie. Trafiła nam się bardzo mocna karta w tym przypadku.
Damy sobie na Spitfire'a i łącznie da nam to podwyższenie statystyk Spitfire'owi oraz Gwardii Coldstream, czyli strażnikowi. No, układa się jak na razie moim zdaniem bardzo dobrze to wszystko. A jeszcze lepiej będzie się układało, jeżeli on będzie swoje jednostki przesuwał na front. Tylko pytanie, czy on będzie przesuwał te jednostki na front? To jest pytanie. Na razie może zaatakuję mu tę bazę, no bo jednak nie wiem, czy potrzebuję atakować mu te jednostki, gdyż są one raczej w marnej pozycji. Chyba że mnie zaskoczy za chwilkę jakąś kartą i tak naprawdę powiedzmy dwie tury i mam grę wygraną. Oj kurczę, to się nie spodziewałem takiej karty. Wielu kart jeszcze nie znam w tej grze. Jestem początkującym graczem, co jedynie mogę ją polecić. Naprawdę jest fajna na takie wieczory, bądź dla ludzi, którzy chcą się odprężyć i lubią przede wszystkim militaria. Bo tak jak Państwo słyszycie, słychać naprawdę bardzo fajny soundtrack tej gry. No dobrze, w sumie mogę sobie to jako środek zaradczy, mogę to sobie dodać i zakończamy turę. No najprawdopodobniej będzie już koniec gry, no bo wątpię, że dostanie nagle taką kartę, którą mi zniszczy tych wszystkich strażników, gdzie on się nawet nie może na front przesuwać, bo za każdym razem moje wszystkie jednostki w linii z... Nie, to wszystkie jednostki dostają. Nie tylko wsparcia, linia, ale też i linia frontu, więc super. No ale musi się z kolei znowu przesunąć jednostką do przodu. No nie dopisałem mu karty, podejrzewam, że gdyby mu dopisały tak jak mi... I właśnie też to zauważyłem w tych grach karcianych, że raz mi dobiera więcej kart i mam więcej niż przeciwnik, a raz z kolei przeciwnik za to ma więcej kart, a ja ich nie mam. To jest ciekawe, na jakiej zasadzie to działa. No ale cóż, przechodzimy dalej. Tutaj też jest coś takiego, że możecie sobie kliknąć plusem i wybrać nową talię bądź nową talię gotową do bitwy. Nowa talia jest dla osób, które chcą stworzyć od podstaw samą swoją talię. Są różne kraje, powiedzmy wybiorę Związek Radziecki i talię sojusznika, czyli jakby łączy się dwa kraje w jeden, powiedzmy, żeby uzyskać jak najlepsze karty. No i z racji, że jestem osobą patriotyczną, to wybrałem Polskę jako drugie, jako sojusznika. A z tego dobrze, co wiemy, układaliśmy się z Wielką Brytanią, tak? Podczas II wojny światowej. Więc połączyłem talię jako podniebnych, tak? Wielka Brytania jednak miała bardzo mocne te samoloty, a Polska miała bardzo dobrych pilotów, świetnych. No sami zresztą wiecie z historii, tak? Dobrze.
Więc ja postanowiłem sobie, że dam Wielką Brytanię i naszego polskiego orzełka. Na drugie dałem ze Związkiem Radzieckim Wojna Totalna, jest to gotowa talia kart. Co prawda ona jest gotowa. Ją się dostaje tam chyba na 30 poziomie danego kraju. Tak jak pokazywałem wcześniej, są tutaj różne poziomy. I po osiągnięciu 30 poziomu, tu będzie. Każdy kraj ma swoje poziomy. No i je się tam wbija, tak? Czy więcej, czy mniej. Maksymalnie tych poziomów jest, no, nie dobiłem jeszcze. Ale z tego co widzę, po 50 poziomie otworzą mi się kolejne poziomy, więc nie wiem, co będzie dalej. Natomiast mam już 28 poziom po tym meczu będę miał. Nieważne, czy go przegram, czy wygram, bo jest wystarczająca ilość doświadczenia, żeby brakująca, żebym zdobył ten poziom, tak? Dostaje się różne, przeróżne karty, jakieś tam dzikie karty. Na przykład dzikie karty służą do tego, aby tworzyć kopie tych kart, które już mamy w talii, tak? Czyli chcemy stworzyć kopię karty, powiedzmy, na poziomie, bo one mają też poziomy. Można sobie wejść w karty i one mają takie znaczki. I teraz te znaczki oznaczają rzadkość karty. Teraz, oj, dodałem przez przypadek, nieważne. Prawym przyciskiem myszy można sobie podejrzeć daną kartę, przeczytać jej opis, jeżeli jest, a myślę, że chyba wszystkie karty mają takie opisy, plus opisy atrybutów danej karty, którą ta owa karta posiada. No i można stworzyć. Na przykład tutaj akurat łącznie posiadane mam 3 serduszka, ale nie mogę stworzyć tej karty, ponieważ ja mam maksymalną ilość tych kart. To może pokażę. Tu, o, tutaj mamy jakąś nową kartę. O. Tutaj mamy oczywiście opis, zdjęcie. Możecie sobie przeczytać. Bardzo ciekawe jest. Zalecam wręcz czytanie i zagłębianie się, żeby to dało ten tak zwany vibe, jak to mówią. Ok. Powracając do tworzenia tych kart. Żeby ją stworzyć, jakby mam dwa okienka na 4 zapełnione. Potrzebuję nacisnąć stwórz i dodało mi to kartę, tak? Czyli mam 3 karty w talii, które mogę dołożyć do talii. Wiadomo, jeżeli się tą talię buduje, mamy ograniczoną ilość tych punktów, tak? Tych kart. I teraz tak. Maksymalnie sojuszniczych kart może być, jeżeli się nie mylę, 14. No jest też sklep, wiadomo, z przeróżnymi rzeczami. Jakaś przepustka bitewna, mogę pokazać, nie ma problemu. Jakaś, o właśnie, tutaj jest opisane, <clears throat> że oferuje sześciokrotność jej wartości. No nie wiem, ja w zasadzie rzadko kiedy wkładam pieniądze w gierki. Chociaż nie powiem, że mam duszę hazardzisty, że tak powiem, ale no, staram się tego unikać. Mamy tutaj, tak, przedmioty z tej przepustki bitewnej mogą być używane z następującymi krajami.
Przedmiot planszy, to pewnie będzie ten granat. Tył karty Sowieci, czyli zapewne będzie to, czyli ten rewers. Emotka Wielka Brytania, czyli Chin Up Old Boy, to będzie to. Alternatywna grafika Sowieci, to podejrzewam, że może to być ten kawałek materiału, ten co tutaj jest do połowy. Tak mi się wydaje, że to może być to. No i jest aktywna do 30, tak? No tam daje się jakieś premie, zwiększenie poziomu skrzyni. Wiadomo, no kurczę, są różne takie bajery, które można polepszyć sobie grę, można sobie też i pakiety kupować z przeróżnej masy, z przeróżnych krajów. Nawet można pokupować gotowe pakiety, jak pokazywałem wcześniej, typu takie ułożone już przez grę do kupna. Może mi się, o właśnie, na przykład talia. Chodzi właśnie o talię, talia przestrzały, tak? I tu można sobie sprawdzić, co ta talia danego posiada, jakie dane karty ma. W dodatku można sobie przeczytać, w czym ona się specjalizuje. Czyli tutaj, no nie będę czytał Państwu, masz tanie jednostki, no, aby wcześniej walczyć o pole bitwy. Czyli w tej talii zapewne chodzi o to po prostu, żeby jak najwięcej jednostek z jak najmniejszą ilością tych punktów, bo te jedynki w rogu po lewej stronie u góry to są właśnie punkty, które to są te tak zwane punkty kredytów. I teraz na każdą turę, jak też widzieliście, z tury na turę te kredyty się powiększają. Z tymi kredytami jest też tak, że można je zwiększać w momencie, gdy ma się karty pozwalające zwiększyć, tak? Na przykład, które ci dodają powiedzmy 2-3 kredyty, jeden kredyt, albo odejmują wrogowi kredyt jeden. Naprawdę kart jest mnóstwo. Można mnóstwo buildów zastosować. No ja osobiście długo się nie bawiłem z moim buildem, natomiast doszlifowuję go za każdym razem, jak wpadnie mi coś w pomysł. Na przykład teraz, szczerze powiedziawszy, odjąłbym trochę tych strażników, bo naprawdę ich mam za dużo. Jedną to mogę odjąć, bo ja mam naprawdę za duże ilości tych kart, a prawdę mówiąc, przydałoby mi się coś, czym mógłbym zaatakować. Powiedzmy, odjąłem sobie tam kilku strażników. No mogę nawet dwie polskie karty sobie dać. Zastanówmy się teraz, jaką kartę bym chciał, jaka by mi się przydała.
5 minutes later.
Być może to mógłbym sobie wziąć, no bo jednak te elity... Elitarne karty, czyli karty z górnej półki, mogą się trafić z różnymi bonusami, z fajnymi bonusami, raz z gorszymi. Tu będę miał pełno samolotów, ponieważ to jest talia pomieszana troszeczkę z tym, bo tu jest talia walka powietrzna, czy jakoś tak. I tą talię otrzymałem w ramach wbicia tego 30 poziomu i pełno samolotów będę miał. To może być ciekawe. Dodam sobie ją na razie do Mojej talii. I mógłbym w zasadzie to sobie dodać. Teraz tak myślę jeszcze nad tą krwawą jedenastką. To jest 2 plus 2, jeśli przetrwa walkę, więc i no też dużo nie kosztuje. Więc wezmę sobie to, tak myślę. To może odejmę tego iła i dodam sobie to. Zapisujemy zmiany i lecimy kolejnego rankeda. Zlokalizowano nam wroga. Widzicie, dosyć szybko znajduje przeciwników. No zobaczymy, jak sobie poradzi. Widzę, że to już gra Niemcami. Na pewno główną. Także będzie grał dużo doktrynami. To sobie zostawimy. To też może być fajne. To może na razie zamienimy. Oj, same wysoko postawione karty dało. No niestety. W sensie te punkty, <clears throat> które są, sporo wymagają. Chociaż tu też nie, tu będę miał górale. No i już zaczyna doktrynami rzucać. Niestety. Okej, w zasadzie mógłbym to użyć, ale nie jestem pewien, czy nie zabije mi tej jednostki. Nie udało mu się. Często są takie doktryny strasznie dokuczające, które z automatu zamykają możliwość wyjścia z buildem. Okej, jeden punkt i przyszpil. Czy ja chcę go przyszpil? Nie, pomijamy po prostu turę. Teraz bardzo by mi się przydał polski strażnik. Tutaj mam tylko legiony. Ale to nie ten. To będzie ten, na który się tak cieszyłem wcześniej, na pierwszym meczu. Więc troszeczkę ciężka sprawa. Natomiast kurczę, muszę coś zacząć robić, bo inaczej mnie... No i już jest doktryna. Tak jak powiedziałem, zaczyna się gra. Chociaż przyszpilenie zadziałało, odjąłem jeden punkt przeciwnikowi, ale co z tego, jak straciłem swoją jednostkę. Więc one są strasznie upierdliwe. O, i co on tu wrzucił? Tej karty jeszcze nie widziałem. Grenadier. Okej, co by tutaj rzucić? Próbujmy tak. No trochę błąd zrobiłem, troszeczkę za szybko. Dobiorę sobie może kartę. No i nie mam. Nie mam żadnych strażników. Jak na złość. I teraz właśnie widać to, że odjąłem sobie tam chyba dwóch albo trzech strażników i nagle nie mam dosłownie nic. Jak ręką odjął. No i niszczy mi jednostkę. No. I teraz by mi się przydało właśnie. O Jezu. Niestety tylko jeden uda mi się zrobić. No więcej nie zrobię. 3 i 2 punkty. No jedynie mogę zrobić coś takiego. Zadać te 2 punkty na razie temu. On i tak jest przyszpilony, więc nic nie zrobi. Nie zaatakuje. Jak na złość nie mam polskiej jednostki strażnika. Tak jak zawsze sobie dawałem 3, Losowały się rzadziej, ale były. Tak teraz nie ma ich wcale. No niestety. Myślę, że ten mecz będzie przegrany. Dobry naprawdę dobór kart dostał. Teraz nawet nalot dywanowy mi nie pomógł. Tą samą kartę dostałem. Aj, no nic z tym niestety nie zrobię. No nie ma opcji, że ja to wybiję. Co z tego, że mógłbym tak zrobić? Muszę wybić ten chociaż? Nie, to i tak jest koniec. No to już niestety, ale... No miał lepsze karty po prostu. No, tak jak mówiłem, kolejny poziom wbity. Standardową złotą kartę otrzymałem, czyli właśnie tą taką poczwórną. Następna to będą dwie brytyjskie dzikie karty. Dzika karta to jest coś takiego, że po prostu ona zamienia się w daną kartę, którą potrzebujecie i z automatu możecie zmienić, dodać sobie ją do buildu. I sobie ją odbierzemy od razu. O, jeśli twój sztab zostanie uszkodzony, zmieść to już. To jest fajna karta, posiadam już ją w swojej talii, natomiast nie mam jej w głównej karcie, w głównej talii. Dobrze, w takim bądź razie dziękuję za oglądanie. Czekam na jakikolwiek odzew, chociaż jeden komentarz albo dwa. Życzę tobie, wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia i do zobaczenia. Cześć!